Zachorowałem dwa lata temu, miałem żonę. Raptem to się zawaliło, zawaliło się, byłem w Ameryce, to się zaczęło w Ameryce, byłem trzy tygodnie. Przyleciałem do Polski, też tam z problemami jakoś przyleciałem i co było najgorsze, to miałem takie złudzenie, że niepotrzebni mi są rodzice. Byli oni w domu, ale uważałem, że są niepotrzebni, przeszkadzają mi, że są wręcz diabły jakieś, które mi przeszkadzają w życiu i wyganiałem ich z domu. Ganiałem też moje, moje dzieci.